Siema, siema, to Rolnik Nieprofesjonalny. Dzisiaj kilka słów odnośnie tego, co miało miejsce kilkanaście dni temu, już zaraz. Dzisiaj mamy 5 czerwca, to nie kilkanaście, tydzień temu, dobry. Ponieważ sprzedawaliśmy pszenicę z gospodarstwa, miałem nagrany fajny materiał i 4 pliki z rzędu. Może się w dupę ugryźć, zostały tylko i wyłącznie 3-sekundowe urywki, nie mam bladego pojęcia, co się stało. Kolejne materiały są nagrane ok, a tutaj po prostu jakaś kicha. Więc dzisiaj trochę odnośnie sprzedaży i potem odnośnie te trójki w pszenicy ozimej, która rośnie na polu. W ubiegłym roku mieliśmy około 15 hektarów pszenicy, jak tak dobrze sięgam pamięcią. Większość była siana w połowie listopada po kukurydzy. I tamte wydajności nie były zbyt duże, bo około 5 ton tak gdzieś średnio przyjęliśmy. Ale po tym, co zostało zeszrutowane, po tym, co zostało sprzedane i po tym, co jeszcze zostało, bo tutaj jeszcze trochę tej pszenicy jest, no to średnia, którą gdzieś tam przyjmowałem, około 6 ton pszenicy w ubiegłym roku jest osiągnięta. Więc patrząc na całość tych zasiewów, można być z pszenicy, tak jak na nasze ziemię, naprawdę zadowolonym. No i tutaj co do tej sprzedaży, udało się to fajnie jeszcze podpisać, bo przed takimi tak naprawdę największymi spadkami, no podpisywałem ją w połowie maja. Sprzedawaliśmy pszenicę do NPK Farm, podobnie jak NPK Farm Mateusz Białek, podobnie jak kupowaliśmy pszenżyto. Gdzieś tam w jednym z materiałów wam też o tej firmie mówiłem. Zresztą handlowaliśmy też i kukurydzą, i rzepakiem, więc to już tam kilka, jakby to powiedzieć, tych transakcji było. No i pszenica została odebrana, mówię, około 70 ton pojechało, tak jak było w założeniu. No i co? Ładowaliśmy ją tutaj za pomocą żmijki, która była po prostu wystawiona i z workownika szła do góry. I stara pszenica sprzedana, bo już tak naprawdę wypchnąłem całość. Bo ten film dogrywam 3 dni później. Chciałem zrobić tę trójkę następnego dnia, a wyszło jak wyszło, jakieś tam opady deszczu, raz, drugie, trzecie. I to jest ważne. Maj około 50 litrów, więc wynik świetny i to ratuje mega sytuację na wielu polach, ale dzisiaj lecę z tę trójką. Tę trójeczka, używam tutaj takiego paku Revitop, o którym jeszcze kilka słów powiem za chwilę. Jestem już na polu i teraz pokażę wam, jak wygląda pszenica Dubaj, którą siałem bezpośrednio po głęboszu. Pszenicy nie pokazywałem chyba jeszcze wcale w tym roku. Chyba wcale. Ale no zobaczcie tutaj tego Dubaja.
Był zabieg T2 robiony 3 tygodnie temu. 3,5 tak naprawdę, zaraz. Pszenica jest na początku kłoszenia, na słabszej glebie. Tam gdzie jest czwarta B, tam już jest wykłoszona. Więc stwierdziłem, że lecę dzisiaj z tym zabiegiem T3. Troszeczkę wcześnie, względem tego, co tutaj na tym polu jest, jeszcze było można kilka dni poczekać. Ale jeszcze mam kilka zabiegów, tam bobik i buraczki i tak dalej, i tak dalej, więc stwierdziłem, że już jak mam opryskiwacz czysty, to lecę, bo pszenżyta, wszystko jest pokłoszone, tam już też mam zabiegi do końca porobione praktycznie, no i została tylko i wyłącznie ta właśnie pszeniczka. Jeśli chodzi o ten siew po głęboszu, nie wyszło to tak super ekstra idealnie, bo gdzieniegdzie jest ta pszenica o wiele rzadsza. Tam gdzie dobrze, że tak powiem, brona talerzowa przerzuciła, no to tutaj wygląda rewelacyjnie, ładna gęstwina. I to wszystko, no chociażby no ten liść flagowy tego Dubaja tutaj po prostu jest mega, ale to, że jest ona miejscami rzadsza, nie oznacza, że będzie jakoś tam obniżało to plon, bo może po prostu nadrobić pojedynczą rośliną i masą 1000 ziaren. Gdzieniegdzie przebija się jęczmień sprzed 2 lat, to już pokazywałem wam w czym? W pszenżycie. I wywalił mi pas stokłosy po dzikach, przeszły dziki. Ta stokłosa była poprawiona, ale troszeczkę za późno i niestety no trzeba gdzieś tam to będzie może, nie wiem, ominąć osobno, osobno skosić, wysypać osobno, bo to jest dosłownie taki pasek. Nie wiem, może gdzieś było kiedyś nieopryskane, nie wiem, nie mam żadnego pojęcia. No ale tutaj kończąc, bo już czas ucieka, pszeniczka prezentuje się w taki sposób. Ładny, ciemny kolor, więc myślę, że tutaj plon powinien być. Teraz jeśli chodzi o Revitop, o ten pak, mamy tutaj dwa środki i dwie substancje. Mamy środek Sulky, który zawiera Revizol oraz Simveris, jak dobrze pamiętam, który zawiera metkonazol. No metkonazol jest tutaj bardzo dobrze znanym triazolem, nie trzeba zbyt dużo opowiadać. Revizol jest, można powiedzieć, że nowym jeszcze, bo ma dokładnie 3 lata. Chyba 3 lata temu była premiera Revizolu. No i tutaj jest to mocna ta trójka. Koszt na hektar to około 190 zł, jeżeli weźmiemy pełną dawkę. 190 zł, 1900 chyba 20, jak kupowałem.
No i co? I tutaj no, mimo że jest to troszeczkę przyspieszona ta trójeczka, to ona spokojnie tutaj sobie ona poradzi z tym, co jest. Przecież nie ma jakiejś presji chorób dużej, znaczy nie ma widocznych chorób, ale presja chorób według tych modeli chorobowych, które mam na tej stacji pogodowej AgroSmart Lab, jest dość duża. Pojawia się tak naprawdę większość zagrożeń, więc może być tak, że w przyszłym tygodniu tam, gdzie nie są plantacje chronione, po prostu nam się dużo tych chorób wysypie. A co do opryskiwacza i cieczy, którą jeszcze mam, bo to nie jest wszystko. Mam jeszcze w środku 20 kg sulfmagu, z tego względu, że pojawiają się takie placki właśnie, gdzieniegdzie takie przeżgi na polu, gdzie niestety ale brakuje magnezu i tego magnezu tutaj nie idzie jakoś doprowadzić. Zawartość średnia jest bardzo wysoka, jeśli chodzi o magnez, a gdzieś takie właśnie jakieś przeżgi pojedyncze są, że tego magnezu jest potrzeba. I dołożyłem też 20 litrów LSM-u 32, więc jeszcze dodatkowo azot. I tam mamy ten przesmyk z tą nieszczęsną stokłosą. Nie wiem, dlaczego jest tylko w takim jednym placu, no ale to jeżeli się zacznie rozsiewać, to może być masakra. Przecież tutaj akurat będzie wchodziła kukurydza, więc środki kukurydziane powinny to zwalczać do zera, ale no stokłosa jest taką rośliną, takim chwastem, który jest o wiele większej presji w bezorkowych uprawach niż w uprawach orkowych. No i trzeba na to po prostu uważać. Całą pszenicę opryskałem i nie wiedziałem, co chciałem jeszcze poruszyć za temat, ale już wiem, bo dostałem kolejną wiadomość odnośnie ubezpieczeń, odnośnie szacowania szkód. Kilkanaście już osób i przepraszam za to, że nie odpisuję wszystkim, ale po prostu mam taki natłok pracy w ostatnich kilku tygodniach, że nie wiem czasami, jak się nazywam, ale właśnie kilkanaście osób pisało o tym, że są niezadowoleni z szacowania rzepaku, że było szacowanie raz i nikt z ubezpieczalni im nie powiedział o tym, że powinno być to jeszcze raz zrobione. Jeżeli jest taka sytuacja, zgłaszamy po raz kolejny rzepak, no i po prostu muszą przyjechać drugi raz to szacować. I wtedy, jeżeli się nie dogadacie, rzeczoznawca, jeżeli to jest jakaś grubsza szkoda, bo no będą próbowali się wymigać, nie ma co tutaj ukrywać. Raz, że są bardzo wysoko poubezpieczane rzepaki, dwa, że tych szkód przynajmniej w naszym rejonie jest dość dużo. I tak jak w moim przypadku, ja mam ubezpieczony przez VH, przez tą Optima Broker, gdzie tak naprawdę tylko i wyłącznie zgłosiłem tą szkodę i no przyjechali chłopacy to szacować, chłopacy, panowie, to szacować i miałem jedno szacowanie.
I teraz będzie drugie. 4 czerwca miało być, a jest przesunięte na 7 czerwca. Przesunięte z mojej prośby, z tego względu, że jeszcze rzepak miejscami dokwitał. Po tym ostatnim przymrozku jest niemiłosiernie potrzaskany, bardzo dużo łuszczyn poodpadało jeszcze później. I jeszcze on gdzieniegdzie dokwitał, więc dopiero gdzieś tam tego 7 pewnie będzie po całkowitym kwitnieniu i wtedy będzie można określić, czy ta wielkość po prostu tej szkody. I mówię, jeżeli po pierwszym szacowaniu wam nie powychodziło, a myślicie, że jest więcej, odwoływać się. Ja dwa razy się odwoływałem 2 lata temu i z 5% ostatecznie było 22% na jednym rzepaku, na jednym 13%, na jednym 10%, więc trzeba się odwoływać i po prostu walczyć o swoje, bo no mówię, będą chcieli gdzieś tam sobie w tym roku po prostu ulżyć, bo składki były jakie były, sumy ubezpieczeń są jakie są, a sumy ubezpieczeń mogą być naprawdę wysokie.